Cześć i czołem, drogi widzu, ngeloquerro z tej strony w kolejnej części przygód bezimiennego. Aktualnie musimy odnaleźć w cytadeli orkowego szamana. Pytanie brzmi, czy jeśli ja bym zeskoczył sobie, czy się zabije? No nie no, tak akurat to się zabije na pewno. Ale czy jeśli bym skoczył tak, wiecie, deczko, deczko dalej? O, na przykład właśnie tutaj. A, bo to jest płytko w ogóle, dobra. Czyli chyba lipa będzie. Więc trzeba znaleźć jakąś tutaj alternatywną ścieżkę. Tylko pytanie brzmi, gdzie ona może być, ale wydaje mi się, że dam radę zeskoczyć tutaj. No i jak znalazł. Jesteśmy w domu. Tylko tędy pewnie na dół nie zejdę. A, dobra, nieważne. Ten masyw górski tutaj i tak jest pozbawiony przecież tych golemów, więc nie ma za bardzo się czym przejmować. Jestem pierwszym z niewielu, którzy rozwikłali zagadkę golemów. Przecież to nie było nic ciężkiego, wystarczyło pomyśleć. No ale wiecie, ludzie w kolonii są różni. Tylko w sumie dziwne, że żaden, nie wiem, magów albo nawet arcymag Saturas nie wyruszyli tutaj z eskortą, powiedzmy, jakichś tam, powiedzmy, najemników właśnie. No, nie wiem. Dziwne. Ja wam powiem tak, najważniejsze, że myśmy dali radę. Tymczasem jednak lecimy w górę prosto do tej cytadeli. Nie wiem, czy ogółem lecę dobrze, ale mam nadzieję, że tak. Chociaż z drugiej strony chyba niekoniecznie. Musiałbym w takim razie przepłynąć na drugą stronę. Nie, nie, nie będę płynął na drugą stronę. Polecę sobie tędy. Bo zaraz się to tak skończy, że zrobię niepotrzebne koło. Dobra, tam nie udawaj. A, wszystkie potwory są tutaj powybijane w międzyczasie pierwszej podróży po kamieniu ogniskującym, więc w sumie nie ma się czym przejmować. Do awansu nam już niewiele brakuje tak naprawdę. Kolejnego awansu. Myślę, że będziemy mogli zwiększyć sobie sztukę magiczną. Ewentualnie poszedłbym tutaj w naukę dwuręczniaka. Do tego trzeba akurat 40 punktów, a ja mam 20. Zaraz będzie 30. Jak wywalę całe 40, no to różnie może być, nie?
Ale spoko, może się uda. Dobra. Wypisę miksturę. Bo to nie wiadomo, czy się tu coś nie wydarzy zaraz dziwnego. Tym bardziej, że tutaj jakieś odgłosy walki nas dochodzą. No i co, nie podziękujesz nawet? O!
Podziękować obcy, zły orkowie chcieli mnie zabić. Kiedyś brat, dzisiaj wróg.
Skąd nauczyłeś się naszego języka?
Ur-Shak, niewolnik ludzi z kopalni. Uciec to wiele zim temu.
Byłeś niewolnikiem w kopalni? A w której?
Kopalnia pod wioską w kotle.
Dlaczego twoi bracia walczą z tobą?
Ur-Shak w niełasce, nie wierzyć w Kruszak. Kruszak jest zły demon.
Kruszak? Co to takiego?
Ludzie mówią spać.
Masz na myśli śniącego?
Tak, ludzie mówią śniący.
Co wiesz o śniącym?
Było pięciu braci. Dużo zim temu. Oni syn ducha, jak Ur-Shak.
Masz na myśli pięciu szamanów?
Wezwali Kruszak. Chcieli pokonać zły klan. Pięciu braci zbudowało świątynia dla Kruszak pod ziemią.
Podziemna świątynia śniącego? Zapewne to miał na myśli Xardas, mówiąc, że wejście znajduje się w mieście orków. Kim jesteś?
Jestem Ur-Shak. Jestem syn ducha. Ludzie mówią szaman.
Co się stało w podziemnej świątyni?
Bracia dali serca dla Kruszak, ale Kruszak zły. Rzucił klątwę na wszystkich, co budowali mu dom. Bracia bez serc i żyją i nie. Tak i tak. Kruszak ma serca braci. Serce da mu moc.
Co stało się z budowniczymi, którzy wznieśli świątynię śniącego?
Wszyscy przeklęci. Wszyscy. Żywi i martwi. Tak i tak. Wszyscy.
A orkowie na powierzchni nie próbowali temu zapobiec?
Oni zamknąć świątynię. Dziś bracia modlą się do Kruszak. Kruszak dostaje ofiary, żeby nie był zły. Ur-Shak myśli, że ofiary niedobre. Powiedział, że Kruszak zły. Bracia nie chcą słuchać. Mówią Ur-Shak iść. Bić Ur-Shak.
Muszę się dostać do tej podziemnej świątyni. Możesz mnie tam zaprowadzić?
Ur-Shak dziękuję obcy. Obcy uratował Ur-Shak, ale wejście do świątyni jest w domu. Ur-Shak nie może tam iść.
Rozumiem. Obawiasz się, że twoi pobratymcy nie wpuszczą cię do miasta. Trudno. Spróbuję się jakoś przebić do wejścia.
Bracia w domu bardzo silni. Bracia bardzo wielu. Obcy nie iść. Dużo wojowników. Obcy zabity. Inni syn ducha w domu. Spalić obcy. Zabić obcy.
Dobrze, już dobrze, ale muszę się jakoś dostać do tej świątyni.
Ur-Shak wie jak. Obcy weźmie Ulumulu.
Ulu Mulu? A co to takiego?
Znak przyjaźni. Ulumulu. Bracia uszanują. Obcy weźmie Ulumulu, to obcy nie zginie.
Gdzie mogę znaleźć to Ulu Mulu?
Obcy znajdzie przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel Ur-Shak da Ulumulu. Obcy weźmie Ulumulu i nie zginie.
W porządku, rozumiem, o co ci chodzi, tylko gdzie ja znajdę tego twojego przyjaciela?
Przyjaciel Ur-Shak w kopalni. On został chory, nie uciekł.
Byłeś przetrzymywany w starej kopalni?
Ur-Shak nie rozumie.
Byłeś niewolnikiem w opuszczonej kopalni?
Ur-Shak nie zna słowo.
Byłeś więźniem w wolnej kopalni?
Ur-Shak niewolnik w kopalni, w kocioł. Ur-Shak słyszał, jak ludzie mówili.
Kocioł?
Dziękuję za pomoc.
Ur-Shak dziękuje obcy. Obcy uratował Ur-Shak. Obcy teraz przyjaciel Ur-Shak. Przyjaciel weźmie talizman Ur-Shak. Talizman ochroni przed oddechem smoka. Ur-Shak nie może iść do domu. Ur-Shak zostanie tu. Przyjaciel przyjdzie, jak pomoc potrzebna.
Kto wie, może kiedyś skorzystam z twojej oferty.
No i pięknie. Cóż.
Poszukiwania Ulumulu. Wypędzony szaman orków. Okej. Mogę wrócić do Xardasa. Dobra, wracamy do Xardasa. To nie, bo to magowie wody. Tam jest chyba właśnie tutaj teleportacja do nekromanty. O Jezu, i znowu trzeba dymać na górę, no. Ale ogółem powiem szczerze, że będziemy teraz musieli iść walczyć o wolną kopalnię, tak naprawdę. Ale z tym nie będzie problemu, mamy kuszę, także powybijamy tych wszystkich strażników na odległość. Tym bardziej, że tam chyba pomoc Gorna nawet pozyskamy.
Rozmawiałem z szamanem orków.
Świetnie. Czego się dowiedziałeś?
Pięciu szamanów, którzy przywołali śniącego, wybudowało dla niego podziemną świątynię. Wejście do niej znajduje się w mieście orków.
Zgadza się.
Miast okazać wdzięczność, śniący wyrwał ich serce i skazał ich oraz wszystkich, którzy pracowali przy budowie, na wieczne potępienie, zamieniając ich w ożywieńców.
Doskonale, doskonale.
Orkowie zapieczętowali wejście do świątyni i próbowali przebłagać demona, składając mu ofiary.
Znalazłeś sposób na dostanie się do świątyni?
Tak, jest pewien ork, który...
Żadnych szczegółów. Udaj się do podziemnej świątyni. Tam znajdziesz jedyny sposób na zniszczenie bariery.
Nic nie rozumiem.
Poprosiłeś mnie o pomoc w zniszczeniu bariery, tak czy nie?
Tak, ale...
Więc idź. Zmarnowano już dość czasu. Idź do podziemnej świątyni, tam znajdziesz odpowiedź.
Okej. Dobra, musimy udać się do podziemnej świątyni, ale nim to uczynimy, ja myślę, że tutaj mógłbym... Nieznajomy? A, bo to było wieża mgieł, okej, spotkanie, właśnie o to się rozchodzi. Sytuacja wymyka się spod kontroli, Diego kazał mi powiadomić Lestera i Gorna. Gorn jest poinformowany i teraz musielibyśmy tylko poinformować Lestera. Tylko gdzie ta wieża znowu była, bo zapomniałem. Znaczy posiadłość, może tak. Jest ona tutaj w prawo. No i udałbym się tam i to byłby jako w sumie jeden odcinek tak naprawdę. O nie. O Jezu, jak dobrze. Właśnie miałem to zapisać przed tym skokiem, bo mówię, coś tu może nie pyknąć. I jak widać nie pykło. Ale całe szczęście, że bezimienny żyje. Dobra. W takim razie lecimy tam, gdzie trzeba, czyli tutaj.
Biegniemy do opuszczonej posiadłości. Tam poinformujemy Lestera, że musimy się spotkać, że musi iść w miejsce tam, gdzie zawsze. I zobaczymy, co nam on powie. Z tamtego miejsca znowu wyruszymy sobie do... A chwila, w ogóle dobrze lecę? Boże, zgubiłem się. Nie, tak dobrze lecę. Tutaj w prawo? Chyba. Dźwigam kiece i lecę. Tak dosłownie, no bo jesteśmy ubrani w taką szatę, nie? No i właśnie tutaj miałem dokończyć moją myśl. Wraz z poinformowaniem Lestera zakończymy sobie odcinek, a w kolejnym przeteleportujemy się do Magów Wody, czyli do nowego obozu. I z tamtego miejsca też wyruszymy sobie w kolejne miejsce, czyli do wolnej kopalni. No i tam pewnie będzie ta bitwa z starym obozem. Przy okazji Ulumulu zdobędziemy, znaczy zdobędziemy najpierw z tego co ja kojarzę, to będzie trzeba skonstruować to Ulumulu. I do tego będą potrzebne takie dosyć konkretne i potrzebne itemy, czyli chyba ząb trolla, róg cieniostwora i język ognistego ognistego jaszczura. Chyba, ale nie jestem pewien, bo to było dawno, już nie pamiętam. Znaczy, ogółem powiem tak, nie byłoby mi potrzebne to, bo ja dałbym radę się przebić przez to miasto orków i nie miałbym z tym naprawdę problemu. Znaczy, problemy pewnie by się pokazały, ale nie miałbym trudność powybijać tych orków. A tym bardziej, że wiecie, jakby nie spojrzeć, to jest to siedlisko cennego dla nas expa. Co ty robisz? Lester. Ciekawe, jak się tu bawi Lester. W takiej wieży samemu w taką burzę. Oho, niedobrze to wygląda generalnie.
Czemu tu są jakieś harpie? No, Lester sobie tu po prostu stoi. Jakby gdyby nigdy nic. No, spoko.
Jak się masz?
Hej, co tu robisz?
Stara kopalnia została zalana przez podziemną rzekę.
I co z tego?
Wszyscy magowie ognia zginęli. Gomez kazał ich zamordować.
Niełatwo będzie to teraz odkręcić.
Spotkałem Diego i Miltena przed starym obozem. Chcę się z tobą spotkać, tam gdzie zawsze.
Najwyższy czas!
I co teraz?
Zostanę tutaj, żeby przejrzeć stare księgi.
Nie rozumiem.
Mistrz Y'Berion zwykł mawiać: uczeń próbuje przesuwać przedmioty rękami i nogami. Mistrz porusza je siłą swego ducha.
Dobrze, dobrze, zrozumiałem aluzję.
Uważaj na siebie.
Dziękuję, muszę już ruszać w dalszą drogę.
Niech śniący macie w swojej opiece.
Co? Lester, coś ty brał? No cóż. A to spotkanie to ten? To wykonałem? No dobra, poinformowałem ich, spoko luz. Dobra, to teraz musimy sobie tutaj wyruszyć w dalszą drogę i będzie to po prostu użycie runy teleportacyjnej, ale to tak jak wspominałem, tym zajmiemy się w kolejnym odcinku. Także dziękuję bardzo za uwagę w tym krótszym nieco, w tej krótszej nieco części. No i do zobaczenia przed wielką bitwą w wolnej kopalni. Trzymajcie się.